Cześć, witam Was bardzo, bardzo gorąco. W tym filmie chciałam Wam wyjaśnić, dlaczego należy kąpać swoje storczyki. Ja akurat przeprowadziłam tutaj kąpiel kilku egzemplarzy moich storczyków i właśnie chcę Wam powiedzieć, dlaczego to jest takie istotne. Otóż pierwszy powód, dla którego powinniśmy kąpać storczyki, to jest wypłukiwanie nadmiaru soli mineralnych z podłoża. Takie sole mineralne gromadzą się od nawożenia i należy je co jakiś czas wypłukiwać, ponieważ ich nadmiar nie jest korzystny dla naszych pięknych orchidei. Oczywiście robimy to w taki sposób, że porządnie zlewamy całego storczyka łącznie z liśćmi, no i z podłożem. To jest taka pierwsza czynność. Potem czekamy 20 minut, pół godziny, a nawet godzinę, jeśli masz czas i przepłukujesz ponownie. W tym czasie sole mineralne ulegają rozpuszczeniu, no i potem to powtórne przepłukiwanie dokładnie je z podłoża wypłucze. To jest naprawdę bardzo, bardzo istotne. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że w naturze storczyki mają zagwarantowaną taką, no, deszczową dosyć aurę i te deszcze jak padają, to padają bardzo obficie. To je również pobudza do kwitnienia, to je pobudza do wypuszczania nowych liści i korzeni. No bo wiadomo, taki ulewny deszcz to jest sygnał do tego, że można się rozwijać, więc również fundujemy im takie, no, pseudonaturalne warunki. To jest również bardzo istotne. Kolejnym takim ważnym aspektem jest profilaktyka przeciw przędziorkowi. Przędziorek nie lubi wilgotnej atmosfery, nie lubi wilgotnych liści, więc jeżeli przeprowadzamy taką kąpiel, no to mu skutecznie zapobiegamy. Taką kąpiel przeprowadzamy co najmniej raz w miesiącu. Oczywiście uważamy przy tym, aby nie zmoczyć kwiatów. No ja sobie tutaj to tak ustawiam, jak widać, że kwiatki są skierowane trochę dalej tutaj od liści i ja, płucząc liście, nie muszę po prostu tutaj zmaczać kwiatków. To jest bardzo, bardzo ważne. Wszystkie kwiatki sobie odwracam w ten sposób, żeby ich nie pomoczyć. No i spłukuję oczywiście dokładnie listek, dokładnie korzenie powietrzne, jeżeli chodzi o te storczyki, które je posiadają, ponieważ korzenie powietrzne bardzo lubią się nawodnić.
Jeszcze jedna ważna sprawa to, że taką kąpiel należy przeprowadzić z rana. A dlaczego? Otóż wiadomo, kąpiemy storczyki i polewamy im tutaj stożki wzrostu. No inaczej nie da rady. I one mają wyschnąć przed wieczorem. Te wszystkie storczyki, ponieważ wiadomo, temperatura wieczorem, nocą się obniża, a storczyki są bardzo, bardzo podatne na zalanie stożka wzrostu. Jeżeli przed wieczorem jeszcze nam te storczyki nie wyschną, trzeba po prostu odlać nadmiar wody ze stożka wzrostu. Ja to robię rano. W łazience mam akurat dosyć taką <laughs> wysoką temperaturę i one mi wszystkie dokładnie do wieczora przesychają. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważna kwestia, bo jak taki stożek wzrostu zgnije, no to po prostu storczyk może bardzo, bardzo szybko zginąć. No a tego przecież nie chcemy, prawda? No i jeszcze jeden taki aspekt, w sumie nie tylko kosmetyczny, bo również i mający wpływ na zdrowie i wygląd naszych storczyków, no to oczywiście oczyszczanie wszelkich zakamarków z kurzu. No kurz zbierając się w zakamarkach między liśćmi, no ładnie nie wygląda, ale również utrudnia fotosyntezę naszym pięknym roślinom, więc to też jest jakiś powód, żeby te storczyki kąpać. Wielu ludzi boi się kąpać storczyki niepotrzebnie. One naprawdę tego potrzebują i te aspekty, które wymieniłam, łącznie z takim zagwarantowaniem im trochę naturalnych warunków, trochę podobnych, no bo wiadomo, zupełnie naturalnych to im nie zagwarantujemy, naprawdę daje kopa roślinom do rośnięcia, do wytwarzania nowych przyrostów, pędów kwiatowych, korzeni i liści. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Ci kwestię, dlaczego należy kąpać swoje storczyki i jak to robić bezpiecznie, bo to jest również ważne, żeby nie zrobić szkody naszym roślinkom. I życzę oczywiście efektów w uprawie Waszych przepięknych storczyków. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, zasubskrybuj mój kanał oraz będę bardzo, bardzo wdzięczna za miły komentarz i łapkę w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!